Siemano, witajcie na topie. Dzisiaj mamy Zyrę, panią z pnączem. I gramy tak, Vayne na Zyrę, Brandzik na Mastera Yi, Wiktora na Jinx, Tristana na Jhina, Senna przeciwko Seraphine. Także składzik u nich jest dosyć squishy, za to na damage'u. Tak bym to nazwał. U nas też w sumie nie jest <laughs> lepiej, jeśli chodzi o frontline, tak naprawdę no Master Yi koniec. <laughs> No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Vayne z duchem, więc bardziej przewiduję grę defensywną niż ofensywną. Ale różnie to bywa. Pięknie, dziękuję roślinko za wizję w krzakorkach. Na początek trzeba będziemy, myślę, że uważać na Vayne przede wszystkim do momentu, kiedy nie będziemy mieli już na tyle many, żeby już móc trochę spamować naszymi zaklęciami, bo do tego czasu no będzie miała, myślę, przewagę. Ale nie ma tego złego. Życie dało nam Vayne, trzeba zrobić z niej cytrynę. Na spokojnie będziemy ją sobie tutaj próbowali farmić.
Z udeptanej ścieżki.
Bąk. Bąk. Dużo tutaj roślinek. Okej, coś wybudowaliśmy. Wyhodowaliśmy raczej.
Sądzi, że mnie przetrwasz.
Nie chciałem aż tak bardzo puszować, ale samo się tak... Jakoś tak wyszło, bym powiedział. Brand to chyba tak wcześniej nie przyjdzie z gankiem, co?
Nie wszystko jest Pierwsza krew.
Pięknie, pięknie, drużyna.
Sojusznik pokonany.
O, teraz się nie dać, nie dać, nie dać. Okej, jeden strzał to nie tak źle, ale widziałem tutaj, czyli widziałem ichniejszego dziaboka. Siema. Siema, siema. <laughs> Znalazłem cię. Bo to jest fala z dużym.
Podejdź bliżej.
Odpalmy sobie potkę.
Żyj. Las skrywa mnóstwo. Sojusznik pokonany.
Okej. Okej. Many już mamy <laughs> nie za wiele, bym powiedział. O, prawie mnie to miniony zablokowały, prawie nie byłem w stanie zadać obrażeń.
Okej, w dobrym miejscu mamy farmę. Możemy troszkę. Okej. Miniony będą ją biły, dosyć mocno bym powiedział nawet. No zobaczcie, zobaczcie, ile życia straciła, no tylko na tym, że podeszła. Nie mam już many i tu się pojawia problem. Dawaj, master! Dajesz! Masz flesza? Czy masz flesza, master? Dobra, ja odpuszczam. Odpuszczam, nie ma sensu, bo by mnie tutaj miniony za mocno pozabijały. Byśmy wzięli dużego, mam nadzieję, że się uda. I byśmy się cofnęli.
Nadszedł.
Okej, udało się. I ja się szybko zresetuję. Nie mam many, więc i tak pozostanie moje na linii nie ma najmniejszego sensu w gruncie rzeczy. A my będziemy robili pochodnie mrocznego ognia. Zaczniemy to, to i może buty i coś takiego zrobimy sobie jako pierwszy powrót. Jak sobie w ogóle na linii tutaj radzą. Jinx też trochę wycofana, tutaj też na razie wycofani. Pole dla popisu dla Mastera. No ona się nie cofnęła, więc w sumie ja w ogóle z farmą stoimy. Troszkę jest do przodu, no ale to, że ona została. Ma przewagę na hitach, no to jest nieuniknione. O, smok, czyli Brand jest tam gdzieś. Gdzieś tam daleko.
Przeciwnik pokonany.
Okej, jeszcze z kometę oberwała. Pięknie. No, szkoda, że.
Przeciwnik pokonany.
Okej. Trochę pchnęliśmy tą linię. Flesza. Okej, użyła flesza. Czy ja bym chciał spróbować jeszcze ją tak mocniej przeatakować?
Przeciwnik pokonany.
Pod tą wieżą gdzieś.
Zejdź z udeptanej ścieżki. Udało ci się zabić wroga.
Agresywny flash.
Już niedługo.
Okej. I możemy się sobie zaraz resetować z powrotem. Zrobiliśmy, co chcieliśmy zrobić. Mamy farmę pchniętą pod wieżę. To możemy na spokojnie się cofnąć, kupić już nasze podpalenie. Podpalenie czy to? Wiecie co, chyba faktycznie jeszcze to zrobimy.
Bo mimo wszystko potrzebuję tej many. Wiem, że podpalenie by było bardziej ofensywne, ale ja potrzebuję trochę strategicznie podejść do tematu. Jakby na to nie patrzyłem. No już buty zraszowała. Więc będzie potrafiła uderzyć dosyć dużą częstotliwością. Ale tak, my podpalenia jeszcze nie mamy. No dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie. Nie będę tego pchał aż tak bardzo do przodu. Nie widzę takiej potrzeby. Przynajmniej...
Przeciwnik pokonany.
O. Moje miniony! Źle mnie tutaj targetujecie. No i nie udało się.
Poczekajmy chwilę.
No i źle mnie odbiłaś. <laughs> Źle mnie odbiłaś, moja droga.
Podejdź bliżej.
No ale tak niewiele, Master, jakbyś tutaj został. Nie chciałem tak na chama pchać się, bo nie wiedziałem, czy dojdę z... Okej, cofnęła. Brawo, Master. Weźmiemy sobie plate'a. Trochę tą farmę. Tutaj nasza roślinka jest po drodze. Traci farmę w tym momencie. Jeszcze jedno plate'a może się uda wziąć i robimy... O, nie, chyba nie zdążymy. Ale możemy zostać w gruncie rzeczy. Ona tutaj... O, kwiatuszek. Kwiatuszek dla pani Kwiatka. Okej, oberwała z kometki. Szkoda, że nie mamy już... To tym też oberwała. Jest trochę szybsza. Boję się, że będzie w stanie mnie zajść jakoś z boku. Gdzie jest Brand? Gdzie jest Brand w tym momencie? Uuu, scam. Scam jak cholera. Dobrze, że tym trafiłem, bo
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
musiałem się troszkę. <laughs> Znaczy ona będzie, już ma healing i to jest problem. Ja już trochę będę bez many, więc jest szansa, że mnie... Dobra, wiecie co? Wiecie co? Bez sensu mi tu zostać.
Czy da mi się cofnąć? Da mi się cofnąć? Da mi się cofnąć. Pięknie, dała mi się cofnąć. I mamy to. Mamy to, możemy wrócić do nas na linię. No się też będzie, no będzie teraz się healować, tak? Ale my już trochę many mamy, możemy już troszkę się pobawić naszymi skillami. Byle nie dać się podejść, no bo ona to będzie chciała nas podejść z boku, przywalić nam gdzieś w jakąś przeszkodę, żeby nas zestunować i ma nas na widelcu w gruncie rzeczy. No ale ten autoatak z Zyry to jest taki, bym powiedział, powolny.
Obiecający.
Masz podpalenia. A masz jeszcze kometkę.
Podejdź bliżej.
Oj, niewiele brakło. Możemy już ją trochę zaspamować, tego byle Brand tu się nie pojawił. Tego chciałbym uniknąć przede wszystkim. Pięknie podpalenie już robi robotę. O, znalazłem Branda. No, przynajmniej wziąłem dużego. <laughs> Moi drodzy, z czym do ludzi?
Poczekajmy.
Czy ja cię widzę? To już prawie zginęła. Wiesz, jakbym flashował agresywnie po nią.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Udało ci się zabić wroga.
Jeden hit. <laughs> Dwa trupy. Pięknie sprawa wyglądała. Brandzik padł. Vayne padła. Żyć nie umierać. Czyli mamy jakąś wieżę świętą? Oni zanim wrócą do mnie, to... Czy będzie pierwsza wieża? Chyba... A nie, mid został pchnięty.
Twoja drużyna
Więc nie mam co się tak cieszyć, no ale w sumie się cieszę. Cieszę się tak bardzo, że aż was zaproszę do zostawienia lajka, subskrypcji, żeby być na bieżąco na kanale. Sobie taka Zyra będzie częściej mogła występować na widoczku na kanale. Ja bym chyba chciał, wiecie co? Zrobimy sobie więcej podpalenia. Więcej podpalenia, zrobimy sobie to.
Taki bezbronny kwiatek.
Ciekawe jest, czy to mi wyjdzie lepiej, te buciki na przyspieszenie umiejętności, czy jednak na przebicie odporności by były lepsze. Ale ja chcę trochę spamować. Jak chcę trochę spamować, no to wybór był oczywisty.
Także jak widzicie, taktyczne podejście do Vayne okazało się całkiem dobrym wyborem. Była sytuacja podbramkowa w jednym momencie, ale poradziliśmy sobie z nią bez większego problemu. Mamy już tyle podpalenia.
Dominacja.
Pięknie.
Koniec.
<laughs> 1 za 1. No Master, no byłeś blisko. <laughs> Trochę, to jest to, że trochę za daleko podszedłem i ona na ulcie była w stanie, no była w stanie mnie na ulcie trochę pokiereszować, tylko że ona zrobiła unicestwienie. No właśnie, no właśnie, niedobrze. Nie wiem, czy nie będę musiał pomyśleć nad klepsydrą. Ale Master sobie pchnie pięknie, więc też jest na plus. Też jest na plus. 10 sekund jeszcze masz, mój drogi. A, pchniemy topa. Pff, dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Wiecie co, chyba tak, chyba faktycznie zrobimy maskę, po masce zrobimy klepsydrę.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Znając mnie, to będzie problem, żeby <laughs> jej użyć. Uuu, nie trafiłeś, nie trafiłeś, wiem, co chciałeś zrobić. Na mida chciałeś pójść. To byłby naprawdę fajny pomysł w sumie. Smok jest minutę, prawie dwie minutki. O, niewiele brakło. Uciekaj, uciekaj, Vayne. Będziecie miała na muszce.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, oberwał.
Seryjny zabójca.
Zawsze każde obrażenia zadane wrogiej postaci to jak najbardziej jest na plus, prawda?
Bosko. Seryjny zabójca.
Brawo, masterek. Good job, good job. No, i jak widzicie, Zyra była na tyle potężną postacią, na tyle potężne nasiona i obrażenia, że przeciwna drużyna postanowiła się poddać się, więc szybka gra, szybkie przypomnienie postaci, jaką jest Zyra. Ja wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że jeszcze się uda zrobić grę, gdzie będziemy mieli po prostu troszkę więcej czasu na zabawę. A na ten moment jeszcze raz wam bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnych grach. Trzymajcie się, heja!